Trwają prace remontowe na ulicy Lilpopa w Brwinowie na odcinku od Wilsona do Borkowej, czyli po północnej stronie od obwodnicy. Prace rozpoczęły się dziesiątego lutego od budowy odwodnienia.
Praktycznie ulica Lilpopa zyska zupełnie nowy wygląd. Zostanie przebudowana oczywiście jezdnia, wcześniej będzie wybudowana kanalizacja deszczowa. Pojawią się obustronne chodniki, z jednej strony ciąg pieszo-rowerowy, który połączy przedszkole, ale również Park Niepodległości, który znajduje się w sąsiedztwie przedszkola, ze ścieżką rowerową, która biegnie wzdłuż ulicy Wilsona. Pięknie zagospodarowana zieleń, nowe nasadzenia drzew, również skwerek, przy którym stoimy przy przedszkolu, będzie w, uważam, fantastyczny sposób zagospodarowany, ale to jeszcze tajemnica jak.
Wzdłuż ulicy pojawią się także miejsca parkingowe, których obecnie brakuje w pobliżu przedszkola oraz parku. Niestety kolejny etap inwestycji obejmie zamknięcie remontowanego odcinka ulicy.
To będzie duże utrudnienie dla mieszkańców, może nawet mniej dla mieszkańców, co, do, co dla osób dowożących dzieci do przedszkola, ale niestety przy głębokich wykopach, przy małych dzieciach nie możemy zostawić ruchu na tej ulicy, żeby się nie, jakieś nieszczęście nie, nie, nie okazało po drodze. Dlatego też jak ten front budowy kanalizacji deszczowej podejdzie pod samo przedszkole, ulica Lilpopa zostanie zamknięta na głucho i udostępnimy możliwość przejazdów poprzek przez skrzyżowanie ulicą Orzeszkowej, tu wzdłuż przedszkola i wejście do przedszkola już nie będzie wówczas na ten czas robót od strony Lilpopa, tylko będziemy wchodzili normalnie bramą od strony ulicy Orzeszkowej. W ubiegłym roku utwardziliśmy destruktę ulicy Orzeszkowej, także proszę się nie martwić, dojazd będzie na pewno dobry, bezpieczny i myślę, że bardzo wygodny. Cała inwestycja warta jest około pięciu milionów złotych. Ona jest podzielona tak naprawdę w przetargu na dwie części, ponieważ w ramach przetargu rozstrzygaliśmy zarówno ulicę Lilpopa, jak i ulicę Sienkiewicza, która znajduje się po drugiej stronie torów, czyli od strony Żwirki i Wigury, przedłużenie Żwirki i Wigury do Wojewódzkiej Biskupickiej i dalej do Powiatowej Piłsudskiego i łącznie osiem milionów trzysta, jest z czego około pięć milionów na ulicy Lilpopa. Przetarg rozstrzygnięty, firma, podpisaliśmy umowy jeszcze w grudniu, firma przystąpiła kilka dni temu do pracy i myślę, że przed wakacjami ta ulica będzie kompletna, gotowa, a w międzyczasie firma przerzuci swoje ekipy, choćby te związane z budową odwodnienia, już na ulicę Sienkiewicza.
Ulica Sienkiewicza zostanie przebudowana na całej długości około jednego kilometra z wyłączeniem skrzyżowania z ulicą Biskupicką.